Cześć, witajcie, tutaj superstar kropka p l. Dzisiaj wam pokażę mod o nazwie BloodMod. Dodaje on do naszej gry krew. Pokażę może, jak to działa na przykładzie wieśniaka. Po prostu mamy wieśniaka albo innego moba i po prostu z niego krew wypada. Po chwili ona znika, z nią nic nie można robić. Ale jeżeli jest na przykład jakiś potwór, powiedzmy slime, on ma na przykład zieloną krew. Moby neutralne mają najczęściej czerwoną, a powiedzmy może, może creeper. O kurde, co jest? A, przez ten mod. Jak widzicie, creeper ma czarną krew, taką jakby. Tyle, że przez ten mod właśnie na krew, nawet na kreatywie można umrzeć. No widzicie? To jest jedyny minus chyba. Dobra, znalazłem błąd. Link macie w opisie. Jeżeli podobało się, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dla was y, superstar kropka p l.